Polska do boju, K F D górą! Taka sytuacja. Tam. No i tam będzie to, to poogrywam. Ninja Warrior te sprawy. No i przyjechał dziku. Dziku, dziku z plastiku. Czekamy na A J'a jeszcze. Nagrywki, które zobaczycie na kanale K F D. Jak dojebał, kurwa, trochę my się nie widzieli parę tygodni. Dwa, trzy, kurwa. Ale powiem, nic się nie spociłem.
Co?
Nic się nie spociłem. Się taka ekipka.
Co ty masz na plecach? Daj mi to, daj, daj, daj mi to, daj mi to, proszę cię. Proszę cię, proszę cię.
Bo leżałem na ziemi. Leżałem na ziemi.
Tak, ale go wyjebało syfami. Co ty bierzesz, człowiek?
<laughs> Chciałem legnąć sobie. <laughs> Wyszło, wyszło na jaw, kreatyna. Także jak ktoś lubi takie fajne tory, nie kartingowe, ale do spinania się, no to tam. A J. Ale maszyna! <laughs> Dobrze. Tu było, tu było najgorsze, nasza rożewka, będziecie widzieć, nie? Tu umierałem. Tam spokojnie, wszystko na luźno, nie?
Zrobi.
Tam wszystko na luźno poprzechodzone.
Luźno, luźno.
<laughs> Ale rożewka to, to była tragedia. No, także po nagraniach no, będą ciekawe, no na pewno. I to w moim wykonaniu studziesięciokilowego klocka. McDonaldzik zaliczony, bo nie jadłem dzisiaj praktycznie nic. Teraz się udało, no i oczywiście musiał lodzik wlecieć z polewą truskawkową teraz. Ostatnio był stofi. sto dziesięć i pół kilo, także nie martwię się o wagę na, na zawodach. Raczej będzie spoko. Seba! Samolot! Samolot! Seba! Samolot! A dzisiaj kurde groźnie. Dwie godziny snu i nie szło zasnąć w ogóle nawet po robocie. Także jadę zaraz na trening. Zobaczymy, jak to pójdzie. No i kupiłem sobie No, nie wytrzymałem i kurde pojechałem, kupiłem ten Note dwadzieścia. Zobaczymy, co to będzie za maszyna! Także jebać biedę, jak tego dopatrzysz. No, także tak na szybko. Nie próbowałem więcej, no bo jestem sam na tej siłowni, a same już ściąganie tych, no, tych taśm, żeby były mocno naciągnięte, to już jest kurewski ból w bicepsie, także nie ma sensu. Widać, że jakiś tam jeszcze zapas jest, chociaż ten tydzień był tragiczny na, na, w robocie. No i to było odczuwalne, dopiero so-, sobota, a ja dopiero zrobiłem siady ostatnie. Także no dwa dziewięćdziesiąt bym dzisiaj siadł, myślę, na spokojnie. Troszkę siły spadły, no po takich kurde dniach. No ale nie ma co dupcyć. Teraz mamy taką, taki tydzień regeneracji. Sebik ze mną jedzie, więc będzie mnie wiązał. Najprawdopodobniej Michałek też jedzie, żądełko. Może coś tam ogra też na K F D. Także będzie wesoło. Będę mógł się w stu procentach rozluźnić, bez żadnych stresów, kto mnie zwiąże i tak dalej. To jest na pewno na plus. Tutaj musiałem wszystko sam ogarniać, także to też jest męczące, patrzcie. Jak się lekko spociłem. No a dzisiaj czas mnie goni, już jest dziewiąta. Tu niestety od ósmej dopiero siłownię otwierają przez tę pandemię. Dlatego byłem w dupie, bo już był po treningu dawno. Na co wiadomo, no co, teraz daję tydzień konkretnej regeneracji. W czwartek już tam jadę. Także, żeby jeszcze w czwartek zrobić wagę. Dzisiaj za chwilę się zmierzę, bo we wszystkich ubraniach, we wszystkim ważyłem sto dziesięć dwieście, więc pewnie około stu dziewięciu będzie po nagu.
Po Grzegorzku. Także jedziemy, kurwa. Wejdziemy sobie na waga teraz. sto dziesięć, no ale w jeansach. No więc dobrze jest.